Megaprodukcji. Jacek Gasiński, Wiadomości.
No to w wiadomościach Hollywood raz jeszcze i wielkie wydarzenie Oscarów, film dokumentalny Sugarman. Film o niezwykłym muzyku nakręcony m.in. telefonem komórkowym reżysera. O tym, jak zwykła kamera, którą niemal każdy ma przy sobie, może zaprowadzić na czerwony dywan, o sztuce przez duże S, tworzonej kamerą przez małe K, Adam Feder.
Film z cyklu Życie zwyczajnego rolnika, odcinek 65.
Także witam tu wszystkich. Dzisiaj zajmiemy się właśnie kopaniem ziemniaków.
I tak co odcinek, często po kilkadziesiąt minut.
Ja nie wiem, dobra, nieważne.
Ten serial ma swój urok, ale to nie jest dzieło sztuki na miarę Oscara.
A nie, są ziemniaki.
To jest dzieło na miarę Oscara. Być może dlatego, że Sugarman to nie dokument o zwyczajnym rolniku, ale o
Ktoś mi mówi, że jestem komórkowcem, to jestem z tego dumny.
dzieła wielkie i małe. A skoro tak, to na koniec jeszcze raz Życie zwyczajnego rolnika, odcinek 47 pod tytułem Młócenie rumianku. Adam Feder, Wiadomości.
A teraz odcinek innego serialu, serialu pod tytułem Pieniądze. Wprawdzie podobno szczęście